Siemano, z tej strony Pawełek. Dzisiaj odpowiadamy na pytania Rap Instagram. Dostałem takie pytania na Instagramie. Sprawdzajcie ich konto. Dużo więcej osób tam ciekawszych ode mnie odpowiada na te pytania. Jak dla mnie Eminem Kamikadze. Moja przygoda z rapem w pewien sposób zaczęła się od beatboxu, bo i też beatbox pokierował moje dalsze ruchy, nie? Które wykonywałem, więc 2003 albo 2002 rok wyszedł taki filmik, taka płyta z koncertu pożegnalnego Paktofoniki w Spodku. No i zobaczyłem ten filmik. Na tym filmiku był jakiś turniej beatboxu i po prostu od tamtego momentu zacząłem beatboxować. I poszedł dalej rap, jakaś produkcja, etc. Na ten moment mój utwór najważniejszy dla mnie będzie miał premierę 1 maja, więc zachęcam do sprawdzenia. Numer nazywa się Skoczek. Jeżeli lubicie klimaty AI, trapowej muzyki i czasami szybszego nawijania, no to zapraszam. Oprócz mnie <laughs> Eminem. Eminem, jak najbardziej. Cały czas przypominam, że jesteśmy w rapie, więc rozumiem, że o wykonawcę rapowego chodzi. Z Michaelem Jacksonem.